Dzień dobry, dzień dobry, kochani. To kolejna środa dla lidera. Ciekawa jestem, czy ktokolwiek tam jest, bo u mnie za oknem dzisiaj, jak widać, za mną jest przepiękne słońce. Przez 3 dni padało, bardzo dobrze podlało moje ogródki i wszystkie chwasty, które rosną tu wspaniale i trawę, która też rośnie po prostu bujnie i nadzwyczajnie. A dzisiaj słońce, ciepło, upał, a więc cóż, no pogoda naprawdę wakacyjna. Tak, dziś 5 sierpnia, środek lata, pewnie większość z Was jest na urlopie, chociaż zdarzają się telefony, dzwonią dyrektorzy, zamawiają szkolenia rad pedagogicznych, zamawiają szkołę kompetencji, rozmawiamy o tym, a więc jeszcze raz dzień dobry, dzień dobry. Cieszę się, że jesteście. Jeżeli ktokolwiek jest teraz, to go pozdrawiam bardzo serdecznie, <laughs> a jeżeli nie ma, to wierzę, że obejrzycie jeszcze tę środę dla lidera sobie w bardziej dogodnym czasie. Dzisiaj ten tydzień mamy, to jest piąty tydzień z kompetencjami i to w związku z tym właśnie no, mamy piątą kompetencję. I halo, halo, czy to jest moja organizacja? Mhm. No dobrze, to zły napis mam, ale nie wiem dlaczego, bo ja go zmieniałam. No ale to teraz już trudno. Posłuchajcie, to już tego nie zmienię. Może następnym razem. Coś źle zmieniłam. O czym zaczęłam mówić? Zaczęłam mówić, zanim dostałam tutaj <laughs> telefon od obsługi technicznej. Widzicie, mój zespół częściowo na urlopie, ale my działamy. A więc tak, piąta kompetencja. Piąta kompetencja w moim odczuciu po wielu rozważaniach mentalnych doszłam do wniosku, że w szkole dobrze jest rozpocząć pracę nad rozwijaniem kompetencji właśnie od tej piątej kompetencji. W szkole i w przedszkolu. Dlatego, że zobaczcie, co zawiera w sobie ta kompetencja w zakresie wiedzy? Rozumienie zasad postępowania, rozumienie zasad porozumiewania się, znajomość elementów zdrowia psychicznego, fizycznego, zdrowego stylu życia, znajomość potrzeb w zakresie rozwijania siebie w ogóle. I teraz zobaczcie, jeżeli my w małym dziecku, które chodzi do przedszkola, nie rozwiniemy na przykład zasad zdrowego życia, odżywiania się, no to potem jest już naprawdę późno, tak, że Nie mamy jakby, wiecie, no jak już dziecko ma w nawyku jadanie co drugi dzień jedzenia z McDonalda, fast foodów, no to i chipsów, to potem będzie naprawdę trudno to zmienić, tak? Bo no, nasz organizm bardzo szybko i bardzo łatwo przyzwyczaja się do jedzenia jakże smacznych, słonych, słodkich i innych tego typu przekąsek. A więc, a popatrzcie, w tej kompetencji w zakresie umiejętności, co mamy? Mamy na przykład zdolność do określania swoich możliwości. I teraz zobaczcie, jeżeli w małym dziecku już kształtujemy tę umiejętność dokonywania adekwatnej samooceny, tak? Jaki ja jestem, w czym jestem dobry, gdzie są moje obszary do rozwoju, tak? Nie używamy słów, w czym jestem słaby, tylko jakie mam obszary do rozwoju. Jeżeli uczymy dzieci od najmłodszych lat, żeby budowały swój rozwój na swoich mocnych stronach, żeby w ogóle poszukiwały tych mocnych stron, to zobaczcie, z jakim zasobem one już wejdą do szkoły. A jeżeli mamy uczniów w szkole, to wiecie, że już w pierwszej klasie czasami mamy dzieciaki, które mają tak niską samoocenę, że to jest po prostu przerażające. A dlaczego to jest ważna, ta adekwatna samoocena? Otóż wyniki badań profesora Hattiego wskazują jednoznacznie, najwyższy wskaźnik 1,44, jeśli chodzi o efektywność uczenia się, ma właśnie samoocena. To, czy ja uważam, że mam moc sprawczą, żeby się czegoś nauczyć. Jeżeli ja mam w sobie tę wiarę, to ja będę się rozwijać, będę się uczyć, tak? Będę podejmować wyzwania. A jeżeli tę wiarę we mnie już wcześniej zabito, no to co? No to będę mieć syndrom taki, że uznaję, że do niczego się nie nadaje i że nie dam rady niczego się nauczyć, niczego zrobić, prawda? Więc dlatego, no i jeszcze w zakresie postaw posłuchajcie, bo tutaj, no ale też na przykład umiejętność radzenia sobie z niepewnością i stresem. Zobaczcie, jakie to jest ważne, szczególnie wtedy, kiedy życie przynosi nam zmiany. Doświadczaliśmy tego bardzo mocno w okresie pandemii. Nie wiadomo, co nas czeka. Wszyscy w tej chwili właściwie nieustająco siedzimy i czekamy i zastanawiamy się, jak to będzie wtedy, kiedy będziemy wracać do szkoły we wrześniu. Ja w tej chwili siedzę i przygotowuję taki wykład i szkolenie dla Rady Pedagogicznej właśnie jak rozpocząć pracę ze sobą, ze współpracownikami, z nauczycielami, z obsługą, no a przede wszystkim z uczniami, żeby obniżyć ten poziom stresu, bo wszyscy Bez względu na to, w jakiej formie będzie odbywać się to nauczanie, czy to będzie online, czy offline, czy stacjonarnie, czy w jakikolwiek inny sposób, to na pewno ten początek roku szkolnego będzie inny. I my musimy naprawdę dobrze się do tego przygotować i na pewno będziemy Was wspierać w tym, żeby rzeczywiście dobrze przygotować się i dobrze rozpocząć ten rok szkolny. Także uważajcie, słuchajcie, czytajcie. My tutaj pracujemy, bo uważamy, że to jest naprawdę bardzo ważne. O, Moniko, dzień dobry. <laughs> Cieszę się, że jesteś <laughs> ze mną. Napisz, skąd mnie oglądasz, czy jesteś w domu, na plaży, czy może nad jeziorem? <laughs> No właśnie, a w zakresie postaw, posłuchajcie, ta piąta kompetencja, na przykład mamy gotowość do osiągania kompromisu, mamy współpracę, mamy asertywność, mamy pozytywną postawę wobec własnego dobrostanu osobistego, społecznego i fizycznego i mamy pozytywną postawę do uczenia się przez całe życie. I tutaj naprawdę bardzo mocno podkreślam, jak ważna jest ta zasada i bardzo mocno uświadamiam sobie, jak ważny jest rozwój kompetencji u nauczycieli. Bo jeżeli my mamy teraz kształtować kompetencje w uczniach, to my najpierw sami musimy przyjrzeć się sobie. Monika, jesteś w domu, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. O, jest też Mariola, cześć, cieszę się, posłuchajcie, wow. Dochodzimy do najważniejszego i przybywa nam słuchaczy. Cieszę się bardzo. Skąd oglądasz nas, Mariola? Też z domu, czy może z plaży <laughs> albo ogródka? Posłuchajcie, gotowość do uczenia się przez całe życie. Okres pandemii pokazał nam, że nie możesz jako nauczyciel, jako lider powiedzieć, ja już skończyłem studia 30 lat temu, mam, nie wiem, 3 lata do emerytury, 5 lat do emerytury i teraz ja już nic nie będę robić. Tak, trudno. Ja się słyszałam wiele takich głosów nauczycielskich, nauczycieli, którzy mówili, ja nie na to się pisałem, jak szedłem do pracy. Nie pisałem się na to, że ja teraz będę musiała czy musiał uczyć online, tak? Uczyć się jakichś nowych programów, nowych platform, w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. No halo, chcemy od naszych uczniów, żeby mieli motywację do nieustającego rozwoju i do uczenia się, a sami Co? Powiemy, nie będę się uczyć? Czy chcielibyście chodzić do dentysty, który powiedział 30 lat temu skończyłem studia i nie będę <laughs> teraz uczył się obsługi tych nowych urządzeń? No nie. Ja mam cudownego dentystę, zawsze chętnie podaję ten przykład, bo po prostu jego, za przeproszeniem, park maszynowy, jego troska o mnie jest tak wielka i o wszystkich jego pacjentów jest tak wielka, troska o to, żeby mnie nic nie bolało, żeby było dobrze. Jak jest dłuższy zabieg, to nawet mogę sobie film oglądać, wiecie, na ekranie, <laughs> bo to tak teraz już trzeba. Takie ma standardy mój pan dentysta. Bardzo serdecznie pozdrawiam pana doktora Kaletę z Torunia. Naprawdę, jeżeli chcecie mieć cudownego dentystę, to go polecam. Mariola, oglądasz nas z ogródka. Cudnie. Dzisiaj jest naprawdę pięknie. Widzicie to piękne słońce za nami. A więc moi drodzy, powracając do piątej kompetencji, to uważam, że od niej trzeba zacząć, bo ona daje nam nastawienie i daje nam taki początek do tego, żeby potem rozwijać następne kompetencje. My nie musimy umieć czytać, my nie musimy umieć pisać ani rachować, żeby rozwijać sobie właśnie na przykład postawę akceptacji innych, postawę asertywności, aby dowiadywać się, rozpoznawać swoje mocne strony, tak? Bo gdyby iść po kolei kompetencjami, no to pierwsza kompetencja, no to właśnie dotyczy porozumiewania się, rozumienie i tworzenie informacji, czyli przede wszystkim opanowanie języka ojczystego i to jest oczywiście ważne, ale najpierw trzeba mieć w sobie tę postawę taką, że ja wiem, po co się uczę, wiem, jak się uczę, umiem rozpoznawać taki sposób uczenia się, który dla mnie jest dobry. I tego możemy uczyć już dzieci w przedszkolu. I nad tym trzeba w pierwszej kolejności pracować również z naszymi uczniami na wszystkich kolejnych etapach edukacyjnych. Bo jeżeli on ma syndrom wyuczonej bezradności, o czym już mówiłam, i on uważa, że on niczego się nie nauczy, to on, choćbyśmy nie wiem, jakie tam cudawianki robili, to on po prostu nie będzie podejmował tych wyzwań. Więc dlatego w naszym programie Szkoły Kompetencji zachęcamy szkoły do tego, żeby zaczynać właśnie od pracy nad tą kompetencją. I to, co chciałam wam powiedzieć, to to, że Odkryłam cudowną książkę, ja ją kupiłam już pół roku temu, ale teraz w czasie przeprowadzki ona mi wypłynęła do góry. To jest taka książka i będę teraz przygotowuję, piszę taki handbook dla nauczycieli ze szkół, które wejdą do Szkoły Kompetencji. I tutaj ta książka bardzo mi się podoba, jest bardzo zachwycająca, bo jej autor właśnie o tym pisze, tak? Że dziecko niekoniecznie musi dostawać to, czego chce, ale w szkole musi bezwzględnie dostawać to, czego potrzebuje. A dzisiaj, w dzisiejszym świecie my wszyscy potrzebujemy kształtowania kompetencji. Wiedza jest już zdewaluowała się, wiecie. Oczywiście, że wiedza jest potrzebna, ale my mamy do niej taki dostęp dzięki internetowi, że my nie potrzebujemy mieć tego wszystkiego, wiecie, w głowie. Nawet ostatnie zalecenia naszego ministerstwa też pokazują, tak, że uczmy coraz więcej pracy zespołowej, uczmy uczniów, żeby pracowali w parach, w małych grupach, tak, bo uczenie się jest procesem zespołowym. My lepiej uczymy się wtedy, kiedy pracujemy wspólnie, wtedy, kiedy wymieniamy poglądy, kiedy artykułujemy nasze myśli. I tutaj jest takie zdanie, pod którym ja się podpisuję, bo po to jesteśmy, po to działamy, po to jest nasza firma. Ta książka ma dodać szkołom odwagi, żeby przyjrzały się zmianom, przemyślały je i śmiało przystąpiły do dzieła. Nie chodzi tylko o stworzenie możliwości działania dzieciom i młodzieży, lecz także nauczycielom oraz dyrekcji szkół. Bądź zmianą, którą chcesz widzieć, tak powiedział Gandhi. Zmienianie świata zaczynajmy od siebie. I to jest to, do czego ja chcę bardzo mocno Was zachęcić. Do tego, żebyśmy sami, wtedy kiedy wdrażamy kompetencje, sami przyjrzeli się sobie i sami najpierw u siebie zdiagnozowali te kompetencje. Tutaj w tej książce jest też właśnie specjalny rozdział poświęcony kompetencjom nauczycieli. Wiecie, tutaj miałam zaznaczone i gdzieś mi wypadło. A to wszystko przez, posłuchajcie, chyba kota mojego, którego mam. Mam kota, wiecie? <laughs> Ale chwilowo. <laughs> I nie chodzi o to, że taka zakręcona jestem, tylko opiekuję się śliczną kociczką, Lalą, która teraz szczęśliwie śpi. O, kompetencje nauczycieli, posłuchajcie, tutaj jest taka tabela, atlas kompetencji nauczycieli. Przeczytam wam tylko o jednej i tak sobie pomyślałam, że teraz, wiecie, szczególnie w czasie wakacji, to właśnie te kompetencje liderskie są bezcenne, bo zobaczcie, No, jeżeli my, jako osoby dorosłe, tak, potrafię autentycznie i zrozumiale wyrazić swoje poglądy i potrzeby. Zobaczcie, wyjeżdżamy z rodziną na wakacje. Ci chcą do lasu, ci chcą nad jezioro, ci chcą lody, ci coś jeszcze innego. Jakie ważne jest to, żebyśmy potrafili wyrażać w sposób nieagresywny swoje potrzeby i żebyśmy uczyli się tego, żeby je znajdywać, szukać rozwiązań, jak zaspokoić potrzeby nawet sprzeczne osób, z którymi spędzamy wakacje. Łatwo nawiązuje kontakty. Zobaczcie, wakacje, jaki to fantastyczny czas na kształtowanie, na rozwijanie tej kompetencji. Wzbudza zaufanie i jest otwarty na wysłuchanie opinii i potrzeb innych oraz chce zrozumieć swoich rozmówców. No, tutaj w kontekście szkoły, zwłaszcza uczniów, rodziców, pozostałych nauczycieli, ale my możemy to trenować teraz w czasie wakacji, po prostu zastanawiając się nad potrzebami naszych sąsiadów <laughs> na plaży albo innych osób, z którymi jesteśmy. I prowadzi lider wyposażony w takie kompetencje, rozwiązuje konflikty w dialogu, a nie za pomocą nagród i kar. I to, co ja obserwuję, no to niestety ciągle widzę sytuacje, kiedy mamusia czy tatuś mówi, przestań robić to i to, to dostaniesz nagrodę, tak? Albo jeśli nie zrobisz czegoś, to zobaczysz, jaka kara cię spotka. Czyli ciągle mamy wdrukowane te kary i nagrody, a czas wakacji, teraz tego odpoczynku, może być też cudownym momentem, kiedy będziemy rozwijać te kompetencje. Monika Niedzielska, prosisz o autora, o tytuł i autora. Ja już, posłuchajcie, napiszę Wam za moment. Kompetencje bez tajemnic, Dawid Hunziker. Nie wiem, chyba tak się to czyta. Napiszę tutaj na Hunziker, już bez Dawid, a niech będzie, nie, Daniel, a to tak jak mój zięć, którego serdecznie pozdrawiam. Kompetencje bez tajemnic. Bardzo polecam, bo jak wiecie, ja naprawdę, moje bardzo głębokie przekonanie jest takie, że kompetencje są najważniejsze. To one nas wyposażają na całe życie w pewne mechanizmy funkcjonowania i dają nam takie zasoby, dzięki którym wszystko możemy, że tak powiem, później wszystko. No możemy osiągać, tak?
<laughs> No dobrze, moi drodzy, więc tak, wakacyjnie odpoczywajmy, ale to nie oznacza, że nie rozwijajmy się, czyli kształtujemy naszą piątą kompetencję osobistą, społeczne i umiejętność uczenia się. No właśnie, czy wszyscy umiecie pływać? Czy wszyscy umiecie jeździć na rowerze? Czy na przykład jest taka rzecz, której uważacie, że moglibyście się nauczyć po prostu, zacząć od zera w czasie wakacji, wiecie? Bo myślę, że to jesteśmy młodzi tak długo, jak długo się uczymy. <laughs> To takie moje przekonanie. Więc ja powiem szczerze, że w związku z tym, że trenowałam gimnastykę artystyczną, to sporty zimowe nigdy nie były moimi ulubionymi. Z trudem poruszam się na łyżwach, ale patrzę na ludzi, którzy jeżdżą na rolkach, wiecie? Jak ja widzę, jak oni to pięknie i płynnie robią, to też bym chciała. Ale wiem, że zanim oni doszli do tego, to dużo czasu upłynęło i dużo pewnie musieli w to zainwestować. Ale myślę sobie, że może to jest na przykład taka rzecz, której mogłabym się trochę poduczyć, bo chyba nie mam takiej ambicji, żeby to zrobić. I pójdę zgodnie, ja w swoim rozwoju będę szła zgodnie z zasadą, żeby koncentrować się na tym, czym już jestem dobra. No i chciałam wam tak pochwalić się, że byłam na tygodniowym takim obozie jogi i medytacji z Agnieszką Wielobób i z Maciejem Wielobobem. Nie wiem, czy to się odmienia. Bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję, kochani, za ten czas. I chciałam powiedzieć, że moje umiejętności, jeśli chodzi o jogę, się bardzo rozwinęły i będę nadal to kontynuować. Was zachęcam też do tego, żeby czas wakacji wykorzystywać na uczenie się, na rozwijanie tej naszej piątej cudownej kompetencji, kompetencji osobistych, społecznych i uczenia się. I chciałam też powiedzieć, zapowiedzieć, już kończę powoli, bo myślę, że czas rzeczywiście iść sobie na słoneczko, na spacer, na kocyk, albo popływać, albo cokolwiek zrobić pozytywnego w tak cudowny dzień. U Was też jest taka piękna pogoda. Zapiszcie mi tylko teraz szybciutko. Ciekawa jestem, czy też tak pięknie macie dzisiaj. Chciałam Wam powiedzieć, że nic nie trwa wiecznie i Środy dla lidera powoli będziemy zamieniać na nowy cykl. One też będzie się odbywać we środy i będzie nazywać się to Lead Liderka. Lead RK. Chcę trochę zmienić formułę współpracy z Wami, drodzy liderzy, bo chciałabym w większym stopniu odpowiadać na Wasze potrzeby. Mam też takie poczucie, że potrzebujemy czasami takiego naprawdę właśnie mocnego wsparcia, takiego dania nam odwagi, też takiego poczucia, że nie jesteśmy sami. Więc to do czego chcę Was zachęcić, zapowiedzieć chcę Wam, że już niebawem zastąpimy ten Środę dla lidera cyklem Liderka, będzie też blog i będę chciała odpowiadać na Wasze potrzeby, czyli twardo pokazywać, jak rozwiązywać problemy, jak sobie z nimi radzić, jak brać, posłuchajcie się, mierzyć z tymi wszystkimi rzeczami, które będą do nas przychodziły, bo jak widać, polityka ministerstwa jest taka, że coraz więcej jakby odpowiedzialności przerzucają na dyrektorów przedszkoli i szkół. To podobno dyrektorzy będą podejmować decyzje o tym, w jakiej formie ma się odbywać edukacja. Zobaczymy jeszcze, co nam przyniesie sierpień, ale ja bym bardzo chciała Was mocno wspierać w tym. A więc posłuchajcie, możecie napisać do mnie o tym, co Waszym zdaniem jest takim kłopotem, problemem, trudnością, z którą boryka się dyrektor, żebyśmy w moich liderkach, czyli erkach dla lidera, <laughs> mogli się tym zająć i mogli znaleźć, wiecie, szybki sposób na rozwianie waszych wątpliwości, danie wam dobrego bodźca do tego, żeby łatwiej było wam radzić sobie z liderowaniem. Kochani, dziękuję wam bardzo. Polecam jako książkę Kompetencje bez tajemnic. Na pewno będę ją bardzo wykorzystywać w naszej pracy w Szkole Kompetencji. No i cóż, rozwijajmy się, radujmy się, uczmy się wspólnie i cieszmy się cudownego lata. Do zobaczenia za tydzień w kolejnej Środzie dla Lidera. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. A i co tu jeszcze mamy? W Częstochowie jest słoneczko. Hania Schmidt. Dzień dobry, Haniu. Jest cudnie. <laughs> No to niech tak trwa. Chwilo trwaj. <laughs> Pozdrawiam Was. Życzę Wam dobrego dnia. Do zobaczenia za tydzień.